Mieszkanie na sprzedaż w Piasecznie w niskim dwupiętrowym budynku na ostatnim piętrze. Budynek bez windy. Lokal stanowi odrębną nieruchomość, ma założoną księgę wieczystą. Mieszkanie znajduje się w budynku z końca lat 70. Składa się z trzech oddzielnych pokoi, oddzielnej dużej kuchni. Charakterystyczne dla tego okresu na podłogach znajduje się mozaika. Również charakterystyczna rzecz dla tamtych czasów to błazeria. I kuchnia ogromna, także jest tutaj miejsce na stół, można spokojnie spożywać posiłki. Wszystkie pomieszczenia niezależne umożliwiają bezinwazyjne zamieszkiwanie tutaj kilku osób albo zorganizowanie sobie tej przestrzeni w taki sposób, by znaleźć tutaj miejsce i do wypoczynku, i do pracy. Mieszkanie dwustronne, więc łatwo je wywietrzyć, jest jasne. Do mieszkania oczywiście przynależy piwnica. Zapraszam.